Siemano, z tej strony Platinum, ja jestem Adrian.
Ja jestem Adam.
Dzisiaj przedstawiam Wam nowy sprzęcik od Oxvy, dokładnie Oxve S Q Pro dwa. I co?
Co możemy powiedzieć? Jest dobrze wykonana, są fajne designy, kartridże klasyczne X-Slimy zero cztery, zero sześć, zero osiem, jeden dwa, okrągły ekran dotykowy, prawda?
Dotykowy, tak.
Dotykowy, tak.
Co warto wspomnieć, mamy tam kalendarz.
Mamy kalendarz, mamy chyba krokomierz też, czy nie?
Nie, krokomierza nie ma.
Czy się Pojebało mi się.
Masz kalendarz, e, masz licznik buchów podzielony na e, ogólny dzień i tydzień.
Y mhm.
E, oczywiście zmienne tam motyw, motywy, wygaszacz ekranu, który nam pokazuje również godzinę. Mamy również motyw w kształcie zegarka analogowego.
Mhm.
E, klasycznie miejsce na smyczkę, mamy przycisk, który nie jest fire buttonem, a jest tylko przyciskiem e, blokady bądź wyłączenia i włączenia. E, no i co tak naprawdę?
Fajnie leży w łapie, jest większa niż poprzedniczka, w sensie wyższa, nie? Tam miałeś kwadrat, tu masz prostokąt, fajnie to wygląda, fajnie to leży w łapie.
Tak, lekko wyższa.
Bateria to tysiąc sześćset miliamperogodzin, i tak okej, nie?
tysiąc sześćset. W sumie większa niż w Nextlimie. W Nextlimie masz półtora tysiąca, tak, o sto.
O sto? Aha, okej.
Więc e, warto również to dodać, że ta bateria raczej będzie się trzymać dosyć fajnie. E, w zestawie klasycznie dostajemy smyczkę, kartridż zapasowy, no i w sumie tak naprawdę i tyle tak naprawdę.
Kabelek, instrukcja dla idiotów i takie rzeczy, nie?
Co masz do więcej? Tak to Oxva jak Oxva, no kartridże mamy te same. E, fajny design wyświetlacza.
Tak. Nie zacina się też ekran, jeżeli o to chodzi, przy przełączaniu, jest bardzo płynny. Możemy sobie tutaj zmienić moc manualnie, no i inne te bajery sobie obczaić, zmienić softa czy cokolwiek, obejrzeć film, nie?
Softa nie zmienisz.
Co to nie zmienisz? Zmienisz, masz trzy rodzaje tych.
No nie, no jak. Ale to motyw, a nie soft. Soft to jest cały system.
Motyw, kurwa, czepiasz się słówek, nie? <laughs> Czepiasz się.
No i mamy też e, tryby eko, możliwość ustawienia czasu wygaszacza ekranu, czy ma działać dziesięć sekund, sześćdziesiąt, czy pięć minut, czy mamy całkowicie wyłączony.
Tryb eko. Mhm.
O takie po prostu kilka bajerków, mamy możliwość zmiany animacji w trakcie e, zaciągania się, jaka się animacja wyświetla. E, no i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o ten sprzęcik.
Naprawdę tyle. Czy warto? Warto. Jak lubisz Oxfę, śmiało. Chcesz coś nowego?
Cenowo, cenowo wychodzi to samo, co zwykła X-Slim Pro dwa, a, czy poprzedniczka S Q.
Spoko. Mhm. Czy poprzedniczka S Q, nie?
Jedynie co, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądać cenowo z kartridżami bądź ewentualnie grzałkami wymiennymi, ze względu na niestety już obecną z nami akcyzę.
No tego dowiemy się w następnym odcinku zapewne. Bo jeszcze w sumie tylko są spekulacje, jak to będzie wyglądać.
No, częściowo wiemy, częściowo nie wiemy i, i tyle, ale na pewno będzie osobny materiał na temat samej akcyzy, jaka nas czeka.
Hmm. Tak, poinformujemy Was oczywiście o tym wszystkim.
Jaka jest, jaka nas czeka.
No i co? Polecamy, kupujcie, palcie, bawcie się. Dzięki, do zobaczenia.
Siema.